Proszę nam powiedzieć, co wyróżnia żłobek w Masłońskim na tle innych żłobków?
Ten nowy żłobek w Masłońskim, który jest żłobkiem gminnym, samorządowym, który został utworzony z projektu Aktywny Maluch, z ministerialnego projektu Aktywny Maluch, myślę, że jest żłobkiem bardzo przyjaznym dziecku, dzieciom i rodzicom. Jest położony w przepięknym miejscu, raz, że w malowniczej miejscowości, ale usytuowanie budynku jest poza wszelkimi ciągami, drogami komunikacyjnymi, drogami szybkiego ruchu. Czyli tutaj się zjeżdża z głównej drogi, wcale nie tak daleko i między, powiedzmy, jadąc do pracy do Częstochowy, czy jadąc do pracy do Myszkowa, można tutaj dziecko, więc tutaj dziecko swoje przywieźć do żłobka, więc na pewno lokalizacja. Na pewno ten żłobek wyróżnia to, że nie jest duży. To jest jego kolejny atut. Nie jest duży, jest żłobkiem na 22 dzieci, mamy tutaj 22 miejsca. Rodzic może bardzo bezpiecznie swoje roczne dziecko oddać pod opiekę wykwalifikowanej kadry, kadry, która zdobyła doświadczenie pracując w innej placówce. I to jest też bardzo ważne, że to nie będą nowe osoby, które wkraczają w ten zawód, tylko osoby, które mają już za sobą bagaż doświadczeń. Przekonanie, że tworzymy coś dobrego, coś tak naprawdę dla własnych dzieci, bo ja mam dwie córki, które naprawdę mogłyby już mieć własne dzieci i wiedząc, że ja mam jeszcze kilka lat do emerytury, to naprawdę ja wszystkich przekonuję do oddania dziecka do żłobka, bo wiem, jak to funkcjonuje od środka. Ja wiem, ile te osoby wkładają, nie wiem, miłości, zaangażowania, ciepła, jak się przejmują każdym naprawdę, każdym dzieckiem, ile serca wkładają w tą pracę. No to trzeba mieć to coś. Z tego, że
Jak wygląda taki typowy dzień Maluszka w żłobku?
Taki ramowy plan dnia, tak się to u nas nazywa. O godzinie 6 bądź 6:30 rodzice przyprowadzają swoje pociechy, schodzą się na sali zabaw, są zawsze pod opieką dwóch osób. Potem po tych najczęściej zabawach, czasami są to jeszcze jakieś krótkie drzemki, dosypiacze na kolankach. No i po tym małym rozruchu, który tam wchodzą dzieci w zabawę w czasie tego schodzenia się do przedszkola, mamy część przygotowującą dzieci do posiłków, czyli mycie rączek, zakładanie śliniaczków, siadamy do stoliczka i zapraszamy dzieci do pierwszego posiłku, jakim jest śniadanie. Po śniadaniu oczywiście są kolejne czynności higieniczne i potem panie opiekunki prowadzą zajęcia dla dzieci. Są to zajęcia edukacyjno-wychowawcze. Zajęcia te edukacyjne są króciutkie, ale uczą dzieci piosenek, zabaw, bardzo dużo zabaw sensorycznych, które pozwalają dzieciom na poznawanie struktur, więc sadzą, sieją, manipulują w różnych materiałach, próbują, degustują, jak ja to mówię, eksperymentują i co? I doświadczają świata. Po zajęciach edukacyjnych dzieci najczęściej zjadają drugie śniadanie, a po drugim śniadaniu są przygotowane do spaceru i wychodzą z opiekunami na spacer. Na spacer albo na plac zabaw, który znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie. Wracamy po spacerze, po tym pobycie na świeżym powietrzu, wracamy do żłobka. Dzieci o godzinie 11:15 otrzymują obiadek, ale zupkę z obiadu. Potem mają jeszcze przerwę na zabawę, a potem około godziny 12 mają serwowane drugie danie, podawane drugie danie i są przygotowywane do drzemki. Od podwieczorku zaczyna się już rozchodzenie dzieci.
Jak rodzice mogą zapisać dziecko do żłobka?
Do zapisów w naszym żłobku zapraszamy poprzez stronę Urzędu Gminy w Poraju. Tam można to pobrać w formie elektronicznej, ale można też odwiedzić przedszkole w Żarkach Letnisku na ulicy Cichej i tam w przedszkolu w sekretariacie przemiła pani Justynka wyda kartę zapisu. Jest to cenne, bo można przy tej okazji o wszystko zapytać. Można też poprosić panią dyrektor i pani dyrektor zawsze służy swoją osobą. Rekrutacja do żłobka w Masłońskim rozpoczęła się 4 sierpnia, trwa do 29 sierpnia, ale oczywiście na wszystkie wolne miejsca po wyczerpaniu tego zapotrzebowania ze strony mieszkańców gminy Poraj, zapraszamy wszystkich chętnych spoza gminy, czyli z gmin ościennych, które jeszcze być może nie dysponują miejscami w żłobku. Proszę o to, żeby po rozmowie telefonicznej pobrać kartę i tą kartę tutaj do nas złożyć.
Czyli jak rozumiem, po 29 mogą zgłaszać się osoby spoza gminy.
Po 29 tak, spoza gminy mogą się zgłaszać osoby i my dopiero po 29 ogłosimy kolejny miesiąc rekrutacyjny, ale go dopiero ogłosimy po zakończeniu. Po wyczerpaniu oczywiście zapotrzebowania na miejsce w żłobku mieszkańców gminy, to chcemy uruchomić się na osoby, chcemy dać tą możliwość do zapisania dzieci spoza gminy Poraj. Skoro nasza gmina już żłobkami stoi, jakby na to nie patrzeć, no to trzeba być dumnym z tego, że po prostu otwieramy kolejny żłobek, czyli kolejne miejsce opieki dla dzieci najmłodszych.